Tygodniowe przesłanie energii dla wszystkich znaków zodiaku. osiemnastego marca, dwudziestego czwartego marca. Część pierwsza od barana do panny. Baran. Ulepszenie czakry korony, boskie połączenie. Święte doświadczenia. Cudowna energia. Twoja czakra korony została ulepszona. Duchowe połączenia, które zawsze miałeś, są teraz uznawane. Części ciebie, przed którymi uciekłeś lub zignorowałeś, są odzyskiwane. To ważny czas, a ty odkrywasz dary i mądrość i przechodzisz przez uzdrowienie. Być może doświadczyłeś chwil, które przetestowały twoją wiarę i wiarę w boskość. Wiedz, że wszystko jest w porządku i nie ma żadnych skarg przeciwko tobie. Duch Święty jest z tobą i w tobie. To jest powrót do domu, do twojego najprawdziwszego ja. Jesteś również zachęcany do przygotowania się na cuda. Spodziewaj się doświadczyć cudów i błogosławieństw, ponieważ otacza cię uzdrawiające światło. Wokół ciebie dzieją się boskie spotkania i święte doświadczenia. Jeśli w przeszłości miałeś trudny związek z duchowością lub religią, teraz został on uzdrowiony i możesz iść naprzód w autentyczny sposób, doświadczając boskości na poziomie osobistym i poza ograniczeniami niepotrzebnego dogmatu. Jesteś połączony. Byk. Miecz światła, boska ochrona. Przecięcie sznurów. Przełomowa energia. Kiedy ta karta przychodzi do ciebie, wiedz, że jest to potwierdzenie, że kroczysz ścieżką światła i odpowiadasz na kontrakty duszy sprzed inkarnacji, aby dokonać zmian na planecie. To także znak, że masz możliwość zerwania połączeń z lękami i ograniczeniami. Sznury energetyczne wiążą nas z sytuacjami, bliskimi, a nawet przeszłością. Ale jesteś teraz w okresie przejściowym i odrywasz się od niepotrzebnych połączeń, dramatów i lęków. Wiedz, że w tym czasie nastąpi wielkie zerwanie i możesz przez chwilę poczuć się odizolowany, ponieważ będziesz rekonfigurować swój krąg zaufania i wkroczyć w życie, które będzie bardziej zgodne z twoim najwyższym dobrem. Wiedz, że sznury, które łączą cię z bliskimi i rodziną dusz, pozostaną nienaruszone, zrywane są tylko połączenia o niższych wibracjach. Spodziewaj się przełomów i drzwi otwierających się przed tobą możliwości. Jeśli czujesz się silnie związany z Archaniołem Michałem, wiedz, że jego energia jest teraz z tobą. Bliźnięta.
Boska matryca, wzajemne powiązania. Synchroniczność. Boskie wypadki. Jesteś w zgodzie z jednością życia i wewnętrznym działaniem wszechświata. Jesteś częścią czegoś wspaniałego. Oznacza to, że wyrażasz się w wielkości. Żadna rzecz w twoim życiu nie wydarzyła się przypadkowo. Nawet jeśli czujesz, że coś jest przeciwko tobie, proces się rozwija, pomagając ci zrozumieć twoje połączenie ze wszystkimi rzeczami. Nie ma więc potrzeby czuć się nieistotnym lub samotnym. Ważne jest również, aby pamiętać, że wszechświat zawsze działa na twoją korzyść i dla twojego najwyższego dobra. Być może czułeś stratę, ale wiedz, że nic nigdy nie jest stracone, ponieważ wszyscy jesteśmy trzymani w sercu źródła, a miłość jest naszym połączeniem ze wszystkimi rzeczami. Rak. Aktywacja gwiazdy Ziemi, zakotwiczenie. Ugruntowane działanie. Energia Izydy. Kiedy dobierzesz tę kartę, wiedz, że twoja gwiazda Ziemi została aktywowana, a mądrość, którą kiedyś zignorowałeś, została w końcu uznana. Odrzucone części ciebie zostały teraz odkryte na nowo. Jest też okazja do ponownego odkrycia magii, ale pozostań mocno zakorzeniony we wszystkich swoich przedsięwzięciach. Niech ziemia cię trzyma i wspiera. Nie spiesz się. W rzeczywistości, jeśli zastanawiałeś się, czy nadszedł czas, aby iść do przodu, wiedz, że tak nie jest. Na razie zostań na miejscu. Niedługo zostaną ujawnione ważne informacje, więc czekaj i trzymaj się mocno. To czas integracji i odpoczynku, a nie pchania do przodu. W tobie tkwi wielka mądrość. Zanurkuj głęboko i znajdź to. I zaufaj sobie. Masz więcej siły, niż myślisz. Lew. Kody światła Hatorów, zanurzenie w świetle. Aktualizacja całego systemu. Przywołanie mocy. To okres zanurzenia w świetle Hatorów. Otrzymujesz pełną aktualizację systemu. To czas ekspansji i ekscytacji. Potężne, słoneczne światło Hatorów napełnia cię nieograniczonym potencjałem. To, co kiedyś wydawało się skrywać w ciemności i bez możliwości osiągnięcia, teraz zostaje oświetlone i znajduje się na wyciągnięcie ręki. Sprawy, które były ukryte, nagle zostają przez ciebie dostrzeżone. Zauważysz, że dużo zmienia się na lepsze, a twoje życie nabiera smaku. Coś starożytnego budzi się w tobie i przypominasz sobie o wewnętrznej mocy, która w tobie drzemie, a o której zapomniałeś. Witaj w domu. Witaj w świetle. Panna. Aktywacja szmatablicy kosmiczne zamawianie.
Boska alchemia. Świadome manifestowanie. Kiedy pojawi się karta aktywacji szmatablicy, zostaniesz wezwany do zapamiętania prezentów, które nosisz z poprzednich wcieleń. Nawet jeśli nie zawsze rozumiesz, jak je wyrazić, jest część ciebie, która wie, że masz w sobie wielką moc. Jest to dla ciebie szczególny czas, aby użyć tej mocy, aby zamanifestować wszystko, czego potrzebujesz, aby twoje życie rozwijało się w sposób zgodny z twoim najlepszym interesem. Wszystko, co wydarzyło się do tej pory, dało ci możliwość uczenia się i rozwoju nawet te niepokojące chwile. Ale jesteś mistrzem alchemii, który potrafi wziąć wszystko, co kiedyś stanowiło wyzwanie, i wykorzystać to do stworzenia sobie pozytywnych możliwości. Jak na górze, tak na dole wszystkie myśli, które przesyłasz do źródła, przyczynią się do twojej ewolucji na Ziemi.